Dobry wieczór, chłopcy i dziewczęta. Wszyscy składali sobie życzenia i tak dalej, i tak dalej, więc pomyśleliśmy, że też wam złożymy. No cóż dziadek może życzyć? Zdrowia! Przede wszystkim.
No to najważniejsze, tak.
Tylko nie to tak, że y, dziadek pobłogosławił i wszyscy są zdrowi. Nie, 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 kochani. O zdrowie trzeba dbać. A zatem odpowiednie odżywianie. Za dużo świnki to tak nie, niezbyt. Nie, tak, to, to jest wykład. Nie będę się tutaj w, wcinał w wykłady i tak dalej, i tak dalej. Zdrowia, szczęścia. Może tak. Oczywiście wychylimy toast e, szczęściowy. Niestety,
Czekaj, podejdź tutaj troszeczkę ci kołnierzyk poprawię.
o,
Co prawda jesteśmy mało noworocznie, ale jeszcze jako rekonwalescent, tak?
tak, taki rekonwalescent, że dziś zrobiliśmy
Pierwszy spacer.
pierwszy spacer na odległość stu metrów.
No ale jednak i posiedziałeś trochę tam.
Myślałem, że kurde umrę. Także dziadek wrócił do siebie w tym sensie.
To znaczy powoli wraca.
Tak, tak, to trzeba tak uściślić. Także chłopaki, którzy, którzy, którzy zamówiliście u mnie noże i tak dalej, troch, trochę trzeba poczekać, bo jak siedzę, to jest dobrze.
Jeszcze trochę i dziadzio już się weźmie za...
Jak wstanę, e, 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 e.
Ale jest ta pociecha, że nie musisz stać przy tej pracy.
<laughs> Tak, tak.
Także już coraz lepiej.
Wleję teraz odpowiedni płyn. Proszę spojrzeć, to nie jest ruskoje igristoje, bo nie, bo nie będziemy, bo nie będziemy.
Nie można teraz niczego rosyjskiego kupować, tak.
Przepraszamy, że nie mamy, bo świadomie nie dopiliśmy do końca, żeby wam złożyć życzenia. Że nie udało nam się znaleźć po wystrzale.
Korka.
No, no tak, nie udało mi się złapać tutaj kolegi. Wykonał skok i odrobinę szlachetnego trunku.
Już, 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 już.
Już, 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 już. Nie musimy wszystkiego w, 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 przed kamerą.
Dlatego mówię, ja, ja, tak.
O, wiesz, i obrzydliwy sposób pijacki.
Jeszcze jak ktoś się pojawi noworocznie, to jeszcze się być może załapie.
Tak, o, dziadek ma mniej, biedny dziadek.
No to dolej sobie.
Dobra, już.
I tym optymistycznym akcentem jeszcze raz zdrowia, szczęścia i pień Bożego.
I błogosławieństwa Bożego.
Pie- pieniądzorów też.
To naj... Może troszeczkę.
Heja.
Wszystkiego dobrego.
No i tym optymistycznym akcentem kończymy dzisiejszy,
Dzisiejszą sesję noworoczną.
tak, faktycznie. Oby nam się!
Wszystkiego dobrego w tym nowym dwa tysiące dwudziestym trzecim roku.
Hej!